To jest druga część nagrania z kategorii informacji obiektywnych. Tak oto w czwartek nad korytem Odry tak wygląda stan rzeki. Do osiągnięcia wałów myślę, że brakuje jakieś półtora metra. I teoretycznie powinien się utrzymywać do soboty. I od z niedzieli na sobotę jest szansa, że powinien zacząć spadać, więc być może się pojawię i zrobię kolejne nagranie. Dobra, na razie koniec.